Cześć kochane ludziska, popołudniowa kawka na zanzibarskiej plaży. W sumie to już najbardziej podwieczorna, bo za chwilkę będzie u nas zachodziło słońce. Dzisiaj vlog z naszego wyjazdu na Zanzibar, dzień siódmy. To co, czołówka? Oczywiście, że za chwilkę czołóweczka, ale najpierw co? Dzięki za wszystkie subskrypcje, wow! Codziennie ich przybywa po kilka, kilkanaście, więc super. Jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje, a chciałby pomóc w rozwoju tego kanału, no to oczywiście proszę kliknąć tu. <laughs> To co, lecimy z tematem. Zaczynamy. No to witam. Można powiedzieć, że tydzień za nami. <laughs> W sumie tak tego nie za bardzo liczymy, bo może jakbyśmy przyjechali na urlop. Niektórzy tutaj spotkaliśmy się z Polakami, którzy właśnie przyjechali na 7 dni, bo mówili, że na dłużej po prostu nie mogą, bo mają pracę, etc. Ale to dzisiaj nie o tym chciałem pogadać. Czyli dzisiaj siódmy dzień. Co tam dzisiaj, to oczywiście zobaczycie później. Pływaliśmy na łódkach, ale dzisiaj chciałem opowiedzieć o odpowiedzialności, o lęku, którą mamy tak bardzo mocno wgraną jako rodzice, nie? Oczywiście to jest, no, tak nas po prostu nauczono. No, to te małe murzynki biegają sobie gdzieś tam przy ulicy. Ostatnio jechaliśmy z kolegą gdzieś szukać tego domu i one idą przy ulicy ruchliwej. To są dzieciaki, które mają 4 i 5 lat, czy tam 6 i one idą przy ulicy. Wow! Szok! To jest normalnie coś niesamowitego. Dzisiaj, gdy płynęliśmy na tą wyspę, okazało się, że nie było takiego małego jacketu dla Olusia. No i co? Jego mama? Jego mama na to od razu, że ej, to ona nie płynie, bo... I tam oczywiście się gdzieś zategowały różne gdzieś tam po prostu lęki, nie? O, jakiś pan elegancki jedzie.
Hakuna Matata.
Hakuna Matata.
Are you busy? Hello.
Hello.
Siemanko.
Siemanko.
Ja z tobą rozmawiałem.
I bardzo dobrze, kurde.
Rozumiesz?
No rozumiem, pisałeś do mnie.
Busy jesteś tam na kamerze?
<laughs> Nagrywam, ale no problem, to nie ma żadnego problemu, kurde. <laughs> Wszędzie można spotkać Polaka, tak, tak, to ty pisałeś. <laughs> O, zobaczcie.
Siemaneczko.
Siemaneczko. <laughs> Dobra, to jedziemy dalej. To jest też zajebiste, że można spotkać znajomych. Ten akurat chłopak, ten kolega niedawno napisał do mnie na Wujka Poradę, że też jest i że chętnie spotka, a dzisiaj mnie już spotkał. Dobra, wracamy do tych lęków rodziców. <laughs> Chociaż mnie w ogóle o tym nie chcę gadać. No ale dobra, i mamy coś takiego, że mamy obawy, tak, że płyniemy, dziecko wypadnie, łódka się zatopi. Jako odpowiedzialny rodzic chcielibyśmy zabezpieczyć go w jakiś sposób, tak? No, z jednej strony to jest bardzo rozważne, ale z drugiej strony, kurczę, od razu przekłada się to też na lęki tego dzieciaka. Co to znaczy, że przekłada się na tego lęki dzieciaka? No bo jeśli mama i ojciec jest zestresowany, to wiadomo, że też się dziecko stresuje, a stres nikomu nie służy w żadnej sytuacji, tak naprawdę. Stres jest po to, że naprawdę jest krytyczna sytuacja, to żeby spiąć dupę i żeby po prostu o siebie zawalczyć. A jak płynęliśmy, to prawie większość płynęliśmy tak gdzieś po wody, po pas, taki jeden odcinek chyba 3-kilometrowy, rzeczywiście był w głąb na wyspę i rzeczywiście wtedy też już mi się zaczęło udzielić, bo Ola bardzo mocno trzymała Olkę, już zaczęło mi się udzielać gdzieś jakieś takie tematy typu wow, a jak się wywali łódka? Jest koło ratunkowe i tak dalej. Dzisiaj właśnie wiem, że nie do końca te lęki, które gdzieś tam ktoś mi kiedyś wrył i nauczył mnie, że tak powinienem robić, bo przecież kocham swojego syna, nie jestem dzisiaj do końca do nich przekonany. Myślę, że to trochę przekłamuje rzeczywistość. To co, buziaki, zapraszam teraz na skrót tego, co się działo dzisiaj u nas. Dzisiaj też miało być trochę inaczej z tym gadaniem, ale jak to mówię, fuck you the plany, kurde, jeszcze raz dzięki za suby, trzymajcie się, dopijam kaweczkę, buziaki, pa! Dzień dobry, dzisiaj śniadanko szybciej, bo jedziemy. Oj, Danusia już wstała, a dziewczynki śpią jeszcze. O 9:00 ruszamy na wyspę. To wyruszamy. Wyruszamy dzisiaj na łódkę. Płyniemy na wyspę. Długa koszula obowiązkowa, bo zimno. <laughs> Takie rzeczy ładnie w filmie wyglądają. <laughs> Na początek film. Film na początek. Bo to jest koniec wyspy już.
Aha!
Sorry. Sorry. Sorry, sorry.
To się trzyma bardziej.
Mogliśmy chlebka wziąć. Nie wzięliśmy chlebka. O, daj ciastko, babcia rzuci ciastko z Olkiem. A zaraz przypłynie.
Jest.
It's film, it's not photo. <laughs>
No daj, ja też spróbuję.
Co?
Też spróbuję.
Żyliśmy, nie było tak źle, pomimo tego, że nie mieliśmy kamizelek, ale generalnie rzecz biorąc było ok. Pierwsza rafa to nie była rafa. Jezus, nie mogę na oczy wyrobić. Aaaa! Remek już wie, gdzie się osiedlić. Zapisz. Jakby ktoś chciał kupić chatkę, to podaję numer. 25562739 chyba. Spokojnie. Come on, baby girl. Du, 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 du. In the plastic. Come on, baby girl. Idziemy pussy wagonem po różowemu. Barbie girl, zobacz, jaka ty pizera różowiutko. Jakie falbaneczki, kurde.
Na imprezę akurat taka, nie?
Elegancko. Dziś na Araba. O, żeby się nie spalić. O, to muszę go poszukać.
Zobacz, Adam, jak się zrobi tak pazurami, to wtedy dopiero wychodzi to. Tak się...
Dzisiaj nowa restauracja. Hello.
Restaurację.
Wchodzimy do nowej restauracji. Wczoraj mamusia znalazła. Taki you welcome. Chodź, tu jest cień, nie jest tak ciepło.
I tracisz. Koń zielą tracisz.
Chodźcie do kaczki. <laughs> Olek,
Mama, to czego jest?
No ja nie wiem, kochanie.
Możesz sobie coś złapać.
Osiołka na tym
Jednego murzynka możesz złapać.
Ojejku, co tam jest?
Babcia zabrało, oj, babcia, uważaj! Ty.
Macham do niego.
Cześć, bałwanku.
Cześć, Olusiu.
Zrobiliśmy ciebie z piasku, bo nie mamy śniegu.
Nie mam oczy i nosa i buzię.
No,
Nie mam.
Masz, trzeba zrobić, to zrób.